Po okładce mogłoby się wydawać, że Sekret jej oczu to kolejne romansidło. Jednak okazuje się, że jest to kawał sensacyjnego kryminału, który można śmiało określić jako zajebisty. Jest cały tabun, zastęp, ałastra wielbicieli szwedzkich, a w szerszym kontekście nordyckich kryminałów. Jednak tak wielu fanów argentyńskiego kryminału pewnie nie ma, a większość z tych skandynawskich wielbicieli powiedziałaby pewnie: argentyński kryminał?
Stop it. Get some help.
Ano, trafił się taki. I książka zaczyna się od brutalnego mordu połączonego z gwałtem, a potem jest jeszcze bardziej kolorowo.
What the fuck is this piece of shit?
Jednak zanim o szczegółach owej kolorystyki, warto wspomnieć, że pióro autora zasługuje na wyróżnienie, bo w sposób oszczędny, acz precyzyjny potrafi zbudować otoczenie argentyńskiej prowincji, argentyńskiej socjety sądowo-kryminalnej, która jest stosowna do czasów, w których się odbywa, bo nie mówimy o teraźniejszości, tylko o wydarzeniach, które wydarzyły się w przeszłości jednego z głównych bohaterów, ale przynajmniej tego głównego narratora. I ten miszmasz jeszcze jest zwielokrotniony tym, że autor prowadzi podwójną narrację. To znaczy główny bohater z jednej strony opisuje wydarzenia, które działy się w przeszłości, a z drugiej również jest narratorem zdarzeń doczesnych. W bardzo ograniczony sposób opisuje ową sytuację, gdyż jest ona dosyć znacząca dla fabuły, więc i kręgosłupa koła zamachowego całej zagwozdki fabularnej i nie tylko. W związku z tym muszę ugryźć się w język.
Interesującym jest fakt, że autorowi udaje się zbudować nie tylko głównego protagonistę, ale postaci wspierające w sposób taki, że są to filary całej książki. Więc nie jest to tak, że główny wątek fabularny ciągnie całą książkę, albo tylko główny bohater ciągnie całą książkę. Wszystkie postaci, nawet te trzeciego rzędu, nawet te złe, zbudowane są w sposób ciekawy, które to wydarzenia z ich przeszłości rozgałęziają się na zdarzenia w przyszłości i one mają swój większy lub mniejszy impact, wpływ na to, co dzieje się z naszym głównym bohaterem. Smaczkiem całej narracji jest to, że autor okrasza rozważenia naszego sekretarza sądowego, bo tym się zajmuje, jego przemyśleniami odnośnie natury wszelkiej i wszelakiej, co jest bardzo ciekawe. Jest też wątek miłosny, no bo musi być wątek miłosny. Dobry kryminał bez miłości po prostu nie istnieje, czy to tej tragicznej, czy też nie. Więc miłości mamy tutaj sporo, czyli począwszy od, no niestety, głównej ofiary książki w postaci kobiety, która no, kończy bardzo źle i to staje się głównym asumptem do rozwoju narracyjnego całej książki, jak i również perypetii głównego bohatera, który to retrospektywnie rozpatruje to, co stało się w jego przyszłości i to powoduje pewne zahamowania względem tego, co mogłoby rozkwitnąć. Ciekawe jest to z tego względu, że autor, nie popadając w pewien kanon miałkości, kwiecistości językowej, tudzież ozdobników, buduje, w przeciwieństwie do tego, co właśnie powiedziałem, nie tyle spartański, ale bardzo precyzyjny opis podejścia mężczyzn względem innych mężczyzn, których szanują, a także kobiet, w której to bohater zakochuje się po uszy. I to jest taka delikatna przyprawa, nie jest tego dużo, nie zakłóca głównej osi fabularnej, nie zakłóca tempa narracyjnego, ale jest taką bardzo przyjemną przyprawą, która też nadaje pewnej perspektywy wobec głównego zdarzenia książki, czyli brutalnego morderstwa.
Pierdol się! O!
Aspektem książki jest również kontekst historyczny, czyli to, co się działo w Argentynie w latach pi razy drzwi 70. i nie tylko, ale te takie najgorsze zdarzenia to okolice lat 70., czyli niepisane szwadrony śmierci albo tajna policja, żeby być trochę bardziej dokładnym. Więc jest tutaj też ten aspekt, który nadaje prawdziwości całej historii, samym poczynaniom bohatera i tak dalej, i tak dalej. Czy jest to niezbędne dla istnienia tej książki? Pewnie nie, ale to, że fikcja wsparta jest do pewnego stopnia zdarzeniami, które faktycznie miały miejsce, buduje tylko jej wartość.
No shit.
Kłamałbym, gdybym powiedział, że jestem jakimś wielkim fanem kryminałów. Kłamałbym również, mówiąc, że przeczytałem ich tonę i trochę więcej. Ale przyznać muszę, że Sekret jej oczu mnie absolutnie porwał. Jest bardzo dobrą książką. Jest książką do pewnego stopnia anormalną, bo tak jak wspomniałem na samym początku, nie jest to kolejny szwedzki kryminał, a jest to kryminał sensacyjny rodem z Ameryki Południowej, czyli z Argentyny, który w swoim wachlarzu zalet ma nie tylko samą sztukę kryminalną, ale również kontekst historyczny, również wątek uczuciowy, ten większy i ten mniejszy, pewną retrospektywność zdarzeń i podwójny ton narracyjny wprowadzony przez autora. I to wszystko bardzo dobrze się ze sobą miesza. Jeśli czegoś mi zabrakło, to tego, że próżność moja, nie autora, to znaczy, że książka jest na tyle dobra, że chciałoby się, żeby było jej więcej, a sama nie należy do najgrubszych, chociaż też nie jest jakimś przesadnym cieniaskiem. Ale szybko przelatuje. Oj, szybko.
And that's the bottom line, 'cause Stone Cold said so.
Cóż więcej rzec mogę, prócz tego, że z całego serca, szczerze i od deski do deski, przeczytawszy książkę, mogę powiedzieć, że z czystym sercem i oddaniem i czystością duszy mogę ją polecić. Ciekawostką jest, że książka doczekała się ekranizacji hiszpańskojęzycznej i ta ekranizacja jest naprawdę dobra. Chociaż przyznać muszę, że zaskakujące jest to, że sama ekranizacja delikatnie zmieniła zakończenie.
I czy to zakończenie jest lepsze czy gorsze, pozostawię Wam, jeśli będziecie mieli okazję zetknąć się i z książką, i z ekranizacją. Mogę zdradzić mały spoiler, że bez względu na to, czy spotkacie się tylko z książką, czy z filmem, to oba zakończenia są jak najbardziej fajne.
Très bien.
A ja zachęcam do sprawdzenia pozostałych materiałów na kanale, a także subskrypcji. Dzięki za dziś. Widzimy się w kolejnym odcinku.